Fire when the strobe hits you.
That's it, Brian?
Elo, widzowie, z tej strony Dragon Lore i dzisiaj ze mną jest
O tym
i dzisiaj nagrywamy na, na serwerze vertez kropka p l jaką minigrę?
O.
Dzisiaj nagrywamy Versusa na vertez kropka p l i tak, to jest trening dla Sławy. Pa- no naciągaj na maksy, ja ci nie będę bił, ale ty naciągaj na maksa. No i tyle, raz, teraz tylko jeszcze celność musimy poćwiczyć.
Dobra.
O, dobrze! Serio? I believe I can fly. Al... No ty to widzisz! No jak ja cię zabiję ze strzały! Ej, to ci coś w ogóle zadaje?
No.
No! Dobra. Pierwsza runda za nami, czyli trening za nami. Teraz. Będzie już prawdziwa walka, tylko ja będę dawał fory. Co to było?
Nie wiem.
Ja cię tak strzeliłem w głowę i pum! Sławę?
Co?
Idziemy zaraz na Robloxa?
No.
Bo y, a lubisz Who's Your Daddy?
Lubię.
Bo tam jest taki tryb Who's Your Daddy w Robloxie.
Co ja nie wiedziałem?
Jest! A co, ty lubisz Who's Your Daddy?
Lubię.
Tylko tam można albo Hide and Seeka wybrać, albo Free Play. Tam różne, nawet Hungry Game, nawet można się bić. Ale chwilę, najpierw poćwiczymy w strzelaniu chwilę, okej?
Łuki czy miecze?
Okay? Łuki. Albo nie, ja biorę miecze, ja biorę miecze, ja biorę miecz.
Dobra.
Dobra, ja robię bunny hopa, nie wiem jak ty. Ja robię bunny hopa. Serio? What? Ej, długo wytrwałeś, Sławę.
No.
Ty bardzo długo wytrwałeś, za trzecim strzałem cię dopiero zabiłem. A, a za dwoma się zabija. A więc najdłużej wytrwałeś. Serio? Nie ma tak. Mm. Mm. Jest! Dobra, teraz już ci daję ogromne fory, okej?
Dobra.
Bo teraz to po prostu, to była taka słaba runda. Nie mam poziomu trzeciego, dobra, nieważne. I teraz na, i teraz na, na miecze teraz.
Okiista.
Na miecze teraz trenujemy. Okej? Najpierw cię nauczę bunny hopa, okej?
A, a miecz to był klata, była miecem?
Co?
Klata była miecem?
Na miecze dawaj.
Dobra.
Ej, ale ja ci najpierw pokażę bunny hopa, na razie się nie bijemy, a ja ci pokażę parę rzeczy, okej?
Dobra.
Ja ci pokażę najszybsze bieganie na przykład. Jak chcesz, żeby nikt ci nie trafił, to rób bunny hopa, skacz na jedną, na drugą, na jedną, na drugą, na jedną, na drugą. Tak jak w C S-ie. Pamiętaj. Halo?
Halo?
Sławę, dobrze, dobrze ci idzie. I widzisz? No, i już cię lepiej klepiesz.
Ale zginąłem.
No bo zapomniałeś o koksach. O koksach, o refach zapomniałeś.
Ale rzeczywiście.
Dobra. Patrz to, co ja robię. I ty tak samo spróbuj bić.
Po co ty od razu jesz koksa na początek? Wiesz, że to tylko... A goście mogą, mają jeszcze dwa koksy i mogą cię zaszlachtować? Pa, widzisz to, co ja robię? Ej, rób to samo, co ja. Sławę! Sławę! Sławę, rób to samo, co ja. Halo!
Halo.
Sławę, rób to samo, co ja, a zobaczysz, że wygrasz. Zobaczysz, że wygrasz kiedyś w rundach wszystkich. Na, na boki musisz się rzucać, żeby oni ci nie dopadli, to musisz się na boki rzucać. Pamiętaj. Ile, ma, ile masz jeszcze koksów?
Y, Nie mam już.
A ile refów?
Tyle,
Ile refów?
tyle jabłek?
No, ej, zaczekaj, zaczekaj, za, za chwilę, za chwilę, stop, na chwilę stop. Ile masz jabłek złotych zwykłych?
No.
Te, tych jabłek ile masz?
Trzy.
Ja mam jedno to jabłko, a dwa koksy mam. A, laga miałem.
Ja ci nic nie poradzę.
Ach. Nie, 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 nie! Miałem pół serduszka. Dobra, teraz nie masz szans. Jem koksa. Nara. Nara. Do widzenia. Spadasz z powierzchni ziemi. Zmiatasz. Rozumiesz? Zmiatasz z powierzchni ziemi. Dobra, zabij mnie. Tą jedną rundę ci oddałem, jak widzisz.
No. Pali się! Ty się paliłeś.
Tą jedną rundę ci oddałem, bo już i tak byś nie miał szans. I teraz prawdziwa klepa już. Teraz już prawdziwa klepa. Lewo, prawo, góra, dół. Gdzie upadniesz, to jest mu. Ale klepa, widzisz to?
No widzę.
Ty już coś zjadłeś?
Zjadłem.
Ej, idziemy na Robloxa.
No.
Bo to nie ma sensu, jak będziesz tak przegrywał. Dobra, a więc y, odcinek kończymy. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie i zapraszam was do kolejnych odcinków. Nara!